Witam Was bardzo serdecznie już po badaniach. Oczywiście wszystko jest w należytej normie. Oczywiście trzeba zastosować dietę. Badania były dzisiaj bardziej inwazyjne. W związku z tym wnętrze zostało pokazane i doskonale prześwietlone. Dziękuję tym wszystkim, którzy życzyliście mi zdrowia. Ja również Wam życzę zdrowia i róbcie to, co ja zrobiłem dzisiaj w kolejnym etapie badań. Sprawdzajcie się, to ułatwi w wielu przypadkach Wam życie. Nie zaskoczy Was choroba. Wy zaskoczycie ją i z pewnością użycie odpowiednich środków będzie na tyle dobrą prewencją i profilaktyką, która może zahamować różnego rodzaju schorzenia. Ja chciałbym podziękować serdecznie całemu zespołowi medycznemu szpitala M S W I A w Warszawie. To właśnie tu byłem. Dla tych, którzy komentowali, pisali, gdzie jestem, macie odpowiedź. Szpital M S W I A w Warszawie przy ulicy Wołoskiej. Jeden z najlepszych szpitali w Polsce, a nie wykluczone, że nawet w Europie. A teraz trzeba się pakować i wyjeżdżać do Ateny, do Grecji. Pozdrawiam Was. Bardzo Wam serdecznie dziękuję. Cześć. Do usłyszenia. Myślę, że już z Ateny.